Zapraszamy Was na wycieczkę po muzeach w Przemyślu. Zaczynamy od Muzeum Narodowego Ziemi Przemyskiej. Znajduje on się w nowym budynku budowanym w dwa tysiące ósmym roku na miejscu starej kamienicy, która została zniszczona. We wnętrzu ponad stuletniego budynku muzeum znajdziemy bardzo dużo zbiorów z województwa podkarpackiego. Mamy wystawy, czynne, stałe wystawy. Credo na dwa głosy, czyli sztuka religijna. Dział archeologii gromadzi zabytki ze wszystkich epok i okresów prehistorycznych, średniowiecza oraz okresu nowożytnego. Dużo jest też tutaj nagranych filmików, dzięki czemu tak naprawdę dzieci mogą zobaczyć to, co jest przedstawione na obrazkach, czyli jak na przykład robiono ostrza, jak wypiekano w piecach gliniane różne naczynia. Przemyśl był naprawdę mocno związany z kulturą żydowską, więc tu całe jedno piętro jest dedykowane stałej wystawie z, związanej z judaizmem. Mamy też wystawę stałą odnośnie twierdzy Przemyśl, żeby dowiedzieć się troszkę więcej na ten temat. Na spokojnie podejrzewam, że to jest takie dwie godziny minimum w takim muzeum, jeżeli jesteście fanami historii, dlatego że no, można sobie tam przeczytać, jest tłumaczenie na języki też, no nie we wszystkich miejscach, ale, ale też jest, więc warto tutaj spędzić troszkę więcej czasu, poprzeglądać zbiory mm, historyczne w tym muzeum, bo naprawdę są... Byłam, byliśmy pod wrażeniem, nie spodziewaliśmy się chyba aż tak bogatej historii tego, tego miasta w jednym miejscu. Mamy też dział etnografii, gdzie jest pokazana kultura wsi pogranicza polsko-ruskiego, czyli takie narzędzia różne, stroje.
Następnym miejscem jest Muzeum Dzwonów i Fajek. Znajduje on się w wieży zegarowej w okolicach Starego Miasta. W ogóle wszystkie te muzea są w okolicy Starego Miasta. Wieża ta została wzniesiona w, w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku i była to dzwonnica unickiej katedry. I na każdym z pięter, wychodząc na taras widokowy, możemy podziwiać zbiór dzwonów oraz fajek. Fajki nadal są produkowane w Przemyślu. Obowiązkowym punktem zwiedzania tej wieży tak naprawdę jest wizyta na górnym tarasie, skąd mamy przepiękną panoramę przemyskiej Starówki oraz innych dzielnic miasta oraz wzgórz, które otaczają Przemyśl. Następnie udaliśmy się do Muzeum Historii Miasta Przemyśla. Wspomnę tutaj, że można kupić jeden bilet łączony na wszystkie te trzy muzea i wtedy on kosztuje około, z tego co pamiętam, czterdzieści złotych dla osoby dorosłej i dwadzieścia złotych dla dzieci. Tylko musimy te wszystkie trzy atrakcje zobaczyć w jeden dzień. Większość z nich jest otwarta do godziny szesnastej, więc praktycznie no, kilka godzin spędzamy na muzea. Muzeum Historii Miasta Przemyśla. W tej wielkiej izbie na dole można było podziwiać barokowy piec, a następnie galeria herbu przemyskiego. Na piętrze znajdują się wnętrza tych mieszkań sprzed lat, gdzie mamy kuchnię, gdzie mamy gabinet, mamy też salon czy, czy sypialnia. Na ścianach mamy stare obrazy, w rogu jest fortepian, fotele, kanapy i, i kominki. Teraz mamy jadalnię z zastawą, bardzo fajnie opisane i po polsku, i po angielsku, więc nawet angielskojęzyczni turyści nie powinni mieć tutaj ża-, żadnego problemu. Kolejną ekspozycją jest studio fotograficzne sprzed stu lat. Można zobaczyć, jak to kiedyś było, kiedy robiło się zdjęcia. Jedno piętro poświęcone lokalnym artystom, to akurat malarz i jego obrazy.
Na ostatnim piętrze znajduje się dawna klasa, gdzie mogliśmy zobaczyć, jak wyglądała szkoła kiedyś. Dużo zdjęć też historycznych tu się znajdują, eksponaty związane z książkami, ale także sama klasa. Uważam, że fajna atrakcja dla dzieci, ponieważ no, kiedyś to była jedna sala, w której uczyli się wszystkich przedmiotów. Co prawda brakowało mi tylko tutaj informacji odnośnie dat, czy faktycznie są to oryginalne sprzęty, czy nie. Co prawda nie muzeum, ale zamek Kazi-, Kazimierzowski został wzniesiony w tysiąc trzysta czterdziestym roku przez króla Kazimierza Wielkiego w miejscu Starego Grodu. W centralnym miejscu znajduje się rotunda, którą można podziwiać, a także kaplica dedykowana na przykład królowi. Teraz w kwietniu cena to dwanaście złotych dla dorosłej osoby i dziewięć dla dzieci. Zamek można zwiedzać codziennie od dziesiątej do osiemnastej. To już nie wchodzi w ten łączony bilet, tylko tutaj już płacimy osobno za wejście. No i trzeba mieć kondycję. Dużo schodów tam jest. Sam zamek też mieści się na wzgórzu, więc tutaj no, trzeba być wytrwałym. Tu mamy tą rotundę, raczej to, co zostało z rotundy. Na każdą z tych wież można wejść, aby podziwiać miasto z tej innej perspektywy. Lochy, no a w lochach można spotkać osobę, która chyba troszkę się tu zasiedziała. Wchodząc też na górę, na te, na te wieżyczki, chodzimy tak naprawdę po, po piętrach i na każdym piętrze są wystawy związane z Przemyślem, także warto się zatrzymać, nawet wskazane po przejściu schodów, zatrzymać się i po prostu sobie tutaj odpocząć i poczytać. Stąd też mamy już piękny widok na przemyską Starówkę, ale także na to, co jest w tle. No i tu już mamy widok jednej z baszt. Tam daleko widać tą białą wieżyczkę, to jest właśnie wieża zegarowa, z której wcześniej też patrzyliśmy w stronę zamku. Koło zamku jest też park zamkowy. Warto sobie tam zerknąć, dlatego że to jest park, którego początki sięgają tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. A szczególnie dla informacja dla rodzin z dziećmi są dwa place zabaw. Wystarczy troszkę tylko zejść z zamku w dół. Także dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do innych filmików.